Dzień dobry wszystkim, witam was serdecznie, ja i Jana. Wsiadamy do samochodu, tylko byłoby dobrze wsiąść, jakbym jeszcze otwarł. E, Karim jest pod dobrą opieką, a my jedziemy, uwaga, gdzie? Do Pauletto King Food na coś dobrego do jedzenia. Zapraszamy was na ten dzisiejszy film.
Dzień dobry, ja jestem Anna.
<laughs> Tak chcesz nagrywać, to dam ci mikrofon, proszę. Mów do mikrofonu.
Halo, halo.
<laughs> Karim tak mówił, tak.
Dzień dobry, ja jestem Anna. Witaj na mojego kanale YouTube.
<laughs> Brawo.
<laughs> Zapraszam
Na film.
O, na film.
Na film.
Do zobaczenia, pa pa.
<laughs> Okej, jedziemy. Dojechaliśmy na Strada Trajan, biała Julia zaparkowana, proszę bardzo.
Brudna.
Brudna, trzeba umyć. Paweł nie wie, że przyjechaliśmy, nie wie, że się wybieramy do niego, także będzie zaskoczony. Zobaczcie, jaka tutaj rudera. Rudera, moja mama tak mówiła, rudera na takie budynki, nie wiem, tak się, tak się mówi chyba.
Brudna.
Także idziemy zobaczyć do Pauletto King Food. Proszę bardzo, tutaj wchodzimy, zaraz zobacz, zobaczymy. Tak, są tutaj oferta menu, proszę bardzo, mamy wystawione. No i co, wchodzimy, wchodź Anna, proszę cię bardzo. Chodź. Dzień dobry, dzień dobry. Buongiorno, buongiorno.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest, jesteśmy tutaj.
Jak tam? Dzień dobry, witam.
Dobrze, wszystko dobrze jest i szef całego interesu, także <laughs> jest dobrze.
Wszystko dobrze? No pewnie. Nie?
Dobrze. Proszę bardzo, tutaj Pawełek pracuje, tak?
Jak zwykle. Dokładnie.
E, trzeba wszystko przygotować, tak?
Myjemy, pewnie.
Zaraz się e, zdecydujemy, coś zamówimy, zobaczymy co.
Wszystko czyściutko musi być. Pewnie. Co chcecie.
E, zapiekankę na pewno. Anna mówiła coś o e, burgerze. Masz...
Uwaga!
E, tak?
Przepraszam, że przerwię. Do piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego mamy pięćdziesiąt procent zniżki na wszystkie, na całe jedzenie z menu, oprócz ee, picia.
Tak. Mhm.
Oczywiście, no nie mogę piweczkę czegoś trzeba, no wiadomo.
No tak, tak. <laughs> Nie może być tak.
Ee, od godziny dwunastej do godziny piętnastej trzydzieści, ok?
Mhm. Mhm.
Także czekamy dokładnie.
Także załapaliśmy się. <laughs>
Czekamy na was, załapaliśmy się.
No to super.
Dokładnie, bardzo dobrze się załapaliście. <laughs> Także te pięćdziesiąt procent będzie na bank.
<laughs> Tak. Także zapraszam do Pawła, do Pauletto King Food. E, jest promocja do połowy lutego. E, I co, tak jak Paweł właśnie powiedział.
Ej, powiem wam naprawdę, ja też chcę życia youtubera, kurczę.
Tak?
Piąteczek, która godzina? Druga trzydzieści.
E, bo ja dzisiaj miałem short, krótki, krótki piątek miałem dzisiaj.
Nie pracuję, zobacz. Sobie kręci Filmik, rozumiem, krótki piątek, później sobota, niedziela wolne, w poniedziałek jakiś krótki, e, jak to się mówi, Krót, krótkie ranko, krótkie ranko, także zaczyna się po południu, nie?
<laughs> No tak. Ja w poniedziałek pracuję, pracuję. <laughs>
A Pawełek od wtorku, od wtorku do niedzieli, czternaście, piętnaście, szesnaście godzin.
W poniedziałek pracuję normalnie, tak. No jest różnica, jest różnica, jest.
Poniedziałek wolny, jest różnica, no. Ale są satysfakcje.
Jest różnica.
Z najlepszych zapiekanek w całej Rumunii. Oczywiście jedyne, także jak mogą być nie najlepsze?
Tak. No jedyne, to, to muszą być najlepsze.
No dokładnie, muszą być najlepsze.
<laughs> Nie ma konkurencji, tak?
Jedyne, jedyne, no to muszą być najlepsze.
<laughs> No to dobrze, to dobrze.
Także fajnie, dokładnie.
Fajnie.
Bardzo się cieszę.
Ja też się cieszę, że przyszliśmy.
Dziękuję, że już trzeci raz mnie odwiedzasz i naprawdę jest super.
No i, i będzie, będzie jeszcze raz i jeszcze następny.
No, pewnie, pewnie, pewnie.
Zobaczymy, tylko kwestia czasu po prostu.
Czekam, czekam.
Dobra, to coś decydujemy się, żeby zamówić. My przyjechaliśmy autem, więc dzisiaj piwa niestety nie.
Tak? Nie ma problemu.
Eee, ten, ale ten, co zamawiamy w takim razie?
Nie latte.
Tak, dwie kafe latte zamawiamy i zapiekanki, jedna z prażoną cebulką, to jest, tak, krokante?
To? Super. Tak, krokanta, dokładnie.
A ta druga jest jaka to?
Multenie jest z salami i prażoną cebulą.
Montenia? A z salami z prażoną cebulką.
Dokładnie.
Także ta z salami będzie dla mnie, a z cebulką będzie dla mnie.
Super.
Także czekamy na zamówienie. Rozmawiamy tutaj z Pawłem po rumuńsku, także, <laughs> także tak cię patrzeć.
Bună. Ce faceți? Tot bine? Bine, și românește și...
Mówimy po, rum, po rumuńsku, tak. Paweł robi nam tutaj kawę.
Și, a, salut pe Python, prietenul meu, după te lo, te lo fac și vedere.
A no tak.
Python wszyscy znacie na pewno z TikToka w Polsce.
No, kto zna, to zna. Ja znam akurat, tak.
Chłopaka Pythona. A znasz Pythona, tak?
Z TikToka tylko, tak, tak, tak.
Z TikToka, dokładnie. Jest kolega, co ten, on mieszka w Polsce oczywiście.
Z TikToka, tak. Ale, ale nie rozmawiałem z nim.
I nie rozmawiasz?
Mhm.
Ja rozmawiam i bardzo dobry znajomy jest.
Mhm.
Kaufland acolo, mai știi?
Da.
Unde ai fost cu food truck-ul.
Da. Jest.
Zaraz skosztujemy tutaj kawki.
Cu Marta.
Anna, wspom Anna wspomina, jak Paweł robił zapiekanki tam przy Kauflandzie, przy Drumul Taberei Parku, tak?
O!
I ten, tak?
Konkurencja.
Jaka konkurencja? Jaka konkurencja to jest?
Tam z kamerą sobie idzie, na zewnątrz.
A, z kamerą tam idzie, tak? Z kamerą, no to szedł, tak, tak. To nie, ja nie mam konkurencji. <laughs> Ja jestem bezkonkurencyjny. <laughs> Pozdrawiamy z Pauletto King Food. Kawa dobra, naprawdę smakuje nam. Anna mówi, że mocna, ale taka powinna być i kremowa zawsze. Mimo że to jest kafe latte, to taka kremowa też jak zawsze Paweł robi. Naprawdę bardzo smaczna kawa. O, proszę bardzo, dostaliśmy nasze zamówienie.
Da.
Dziękuję za zapiekanki.
Îți dau cuțit, vrei să o taie?
Jedna dla Any. Pokaż, jak tutaj wygląda twoja zapiekanka.
Da.
Proszę bardzo, to jest zapiekanka Any, tak się prezentuje. Ta jest moja, także życzę nam smacznego.
Normal.
O, chyba jakieś zamówienie, tak?
Poi, parli, nie.
Nie?
Del porco spinta di.
A, ktoś dzwoni, tak? Dobra. <laughs> Ktoś dzwoni do Paweł, do Pawełka, tak wygląda zapiekanka, także jest naprawdę bardzo dobra i polecam, polecam.
Parli del porco spinta di. Ehi! Eh, lavoro tutto il tempo ormai con le baguette, guarda, vedi?
Proszę bardzo, tu co tu się dzieje?
Guarda.
<laughs>
Guarda qua come vanno le baguette, tiè.
Paweł pokazuje <laughs> na żywo komuś.
Pigliate sta baguette, eh? O no?
Dobrze, niech się dzieje.
Eh?
Dzieje się akcja cały czas.
Un influencer.
Pauletto King Food. Influencer, tak.
Influencer. Super.
Paweł rozmawia po włosku, bo dostał telefon. Pyszna zapiekanka, ja pojadłem, byłem głodny bardzo, dlatego ten w ogóle przyjechali, przyjechaliśmy tutaj dzisiaj, bo ja skończyłem wcześniej pracę.
No. Nie. Înțeles, Miri?
Miałem dzisiaj krótki piątek, mamy tak raz w miesiącu i sobie wybrałem akurat ostatni piątek, jak się to mówi, stycznia, bo dzisiaj jest trzydziesty pierwszy styczeń.
A zis că deschide aici burgerie. Auzi? A zis că deschide, că aprono qui una burgeria qua vicino, lì vicino ai due tatucci, aprono la burgeria, capito?
No i po prostu wykorzystaliśmy okazję, żeby tutaj przyjechać. Zapiekanka pyszna, ona jeszcze sobie je.
O no?
I próbuję znaleźć zdjęcie, jak byliśmy na zapiekankach w Warszawie.
Înțeles? Io apro non ce l'ha mai șmechera burgeria.
I, i to było, to było już w Polsce, w Warszawie.
Vediamo.
No i Anna ma takie, ma takie porównanie i mówi, że u Pawła jej smakuje bardziej, że bardziej świeże, bardziej chrupiące te zapiekanki są i ten, także takie są Anny gdzieś odczucia.
L'amico di Alex Vela. L'amico di Alex Vela che dice che sta zona è troppo buona. Capito?
Moje są takie same.
Sì.
Uważam, że u Pawła są naprawdę bardzo dobre, pyszne zapiekanki. Polecamy.
Qua più avanti, dove sta il due
No i kawa przede wszystkim też rewelacja.
Capito? Dziękuję, Rafciu, naprawdę.
Także mm, tylko w Pauletto King Food.
Baguette la paquette.
Baguette la paquette, tak.
Ah, așa era.
Aha, takie, proszę bardzo.
Arată mai bine asta.
Da.
Mhm. Tak, u Pawełka najlepsze, bo tam ona pokazywała zdjęcie.
Păi. Pentru că are pâine diferit, nu?
Mhm. Mhm. Róż, różnią się.
Are pâine diferit.
Da, da.
Tak, różnią się.
Da.
U Pawła najlepsze zapiekanki.
Tak? Ile taka zapiekanka?
Pa, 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 tam zaparkowaliśmy, idziemy ten. Dzięki Paweł i do zobaczenia. Dzięki. <laughs> Dzięki wielkie. Pa, pa. Bardzo fajnie było u Pawła, spędziliśmy trochę czasu, wypiliśmy dobrą kawę, zjedliśmy pyszne zapiekanki. Wzięliśmy jedną na wynos dla cioci, która została z Karimem. No i co? I wracamy do domu. Ale to jeszcze nie koniec tego vloga, bo to jest vlog weekendowy, także jeszcze się będzie tutaj trochę działo. I dobry wieczór, jesteśmy w domu. Mały Piszk się tutaj bawi, ma zgaszone światło, ponieważ włączył zabawkę, żeby świeciła. Tak, Karim? Zobacz, jak świeci żółwik.
Arată acolo la cameră.
Zobacz, jak tu świeci w kamerze żółwik.
Așa.
Tutaj, pokaż widzom, pokaż. A zrób halo, halo do mikrofonu. Tutaj zrób halo, halo.
Uite, uite, îți dă tati microfonul.
Zrób tu halo, halo. Ha, halo, halo?
Alo, alo.
Nie zrób halo, halo. <laughs> Jaką masz zabawkę?
De, dă-i la, dă-i la broască să facă ea halo, halo.
Chcę... E, żółwik zrobi? Braska to jest żółwik, tak?
Alo, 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 alo.
Halo, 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 halo. Dawaj buziaka.
Dajesz buziaka Karim, czy nie? I dzień dobry wszystkim, jest sobota, wieczór, po godzinie dziewiętnastej, dzień zleciał. Tak dosyć, w sumie niemrawo bym powiedział. Anna z Karimem byli u cioci Dede. Ja ich tam zawiozłem. Był teściu, przyjechał, także oni tam sobie posiedzieli trochę. Ja wróciłem do domu, bo miałem jakieś tu zajęcia w domu. A później po nich po prostu pojechałem i ich odebrałem. Także zleciało. No i co wam chciałem powiedzieć? Nie działo się dzisiaj nic za specjalnie, więc nie nagrywałem zbyt dużo. Idę teraz do sklepu, bo muszę kupić parę rzeczy. No i tyle właściwie, tak, jeśli chodzi o ten dzień. Ja będę się odzywał, jak coś będzie faktycznie ciekawego, bo tak to to nie ma sensu kręcić vlogów na siłę. Dzisiaj trochę sobie, powiem wam, pospałem po południu, bo byłem taki niedospany, zmęczony. Karim mnie <laughs> obudził wielkim wrzaskiem, jak się zaczął drzeć, bo mu coś tam nie pasowało. Mówię, żeby umarłego obudził jakby ten. No ale tak jest. E, także no tak to jest, słuchajcie. Dobra, idę do tego sklepu, bo e, chcę kupić co trzeba i po prostu wracam do domu. Także do zobaczenia w niedzielny poranek. Niedzielny poranek, tutaj dzieją się rzeczy w kuchni. Smażymy naleśniki, Anna zrobiła taką kompozycję, a ja przejąłem tutaj patelnię i pilnuję tego. Tak wyglądają już te usmażone, a tutaj na patelni te, które smażą się dalej. Za chwilę je przewrócę na drugą stronę. One są w zdrowej wersji, takiej z mąki kokosowej, orzechowej i będą na pewno dobre. Dobrze, słuchajcie, czas sobie zrobić kawę już po śniadaniu. Te naleśniki były dobre. E, zdrowa wersja. Mam kubeczek na kawę, także tutaj sobie zrobię w takim. Co wam chciałem powiedzieć jeszcze? E, przede wszystkim wyłączyłem ogrzewanie. <laughs> Robiłem taki film o obsesji w Rumunii, jaką Rumuni tutaj mają. Ja pierwsze co, to jak wstaję rano, chociaż dzisiaj Anna mi ubiegła, ona już też się nauczyła, żeby ten, żeby skręcać to ogrzewanie, bo e, tak to to by w ogóle cały czas szło non-stop. A chodzi po prostu o to, że no to też płacimy. Rachunki z powietrza się nie biorą pieniądze, nie rosną na drzewach. Mm, a w mieszkaniu jest ciepło, to nie jest tak, że w zimnym siedzimy, jest naprawdę ciepło. E, I tak dla porównania, my dostaliśmy rachunek na czterysta lejów za ostatni miesiąc, a sąsiad dostał za prawie osiemset. Więc tutaj może być w tym jakiś kruczek taki tak zwany, że mam taką tendencję, że wyłączam to ogrzewanie. Czyli po prostu sąsiad nie wyłącza i jest non-stop podkręcone, dwadzieścia pięć stopni pewnie, tak. U nas jest dwadzieścia trzy i niektórzy pisali, że jest gorąco. Mój tata mówi, że dwadzieścia trzy stopnie to się nie da wytrzymać w mieszkaniu. No dwadzieścia trzy powiedzmy, że jeszcze ujdzie.
Że jest tak nawet przyjemnie. Tam na górze jest zawsze zimniej, jak pracuję. Czasami ubieram bluzę jak ten, bo jest po prostu zimniej. No i tak to wygląda. Ale, ale myślę, że tak te dwadzieścia trzy to jest ok w mieszkaniu. Może jakby było dwadzieścia dwa, to by było lepiej. Mm, myślę, że tak, ale są postępy. Rok temu było dwadzieścia cztery, teraz jest dwadzieścia trzy. Może w przyszłym roku będziemy grzali na dwadzieścia dwa. Byłoby idealnie wtedy. Tak, tak schodzić w dół trochę. I nie chodzi już też o rachunki też chodzi. A dlaczego nie? Jestem centuś z Krakowa, ale chodzi też przede wszystkim o to, żeby tutaj nie było zbyt gorąco. Oprócz tego, że zaraz sobie zrobię kawę, to mam tutaj przygotowane warzywa, które będę piekł. Tu są dwa takie duże, normalne ziemniaki, jeden taki słodki i cebula, także to zrobię po prostu w piekarniku, przygotuję na obiad. I uwaga, co tutaj mamy jeszcze dobrego. Jest pstrąg, którego kupiłem i się rozmroził. Jest pstrąg, także chodź tu pstrągu, pokaż się widzom, jak ja to mam cię pokazać, żeby cię widzowie zobaczyli. Proszę bardzo, taki pstrąg i, i takiego zrobimy też w piekarniku i będzie dobry. Także to będzie dzisiaj na obiad, tak, dobrze. A tymczasem kawka. Tak, Karim, jesteś ostrzyżony, umyty, ryba, ryba jest zrobiona, warzywa upieczone. <laughs> Nie, nigdy nie jeszcze w niedzielę, tak? A no tak, no z samochodem nie robię w ten. Zobaczcie jak, zobaczcie jak tutaj ten, są upieczone warzywa, cebulka, pstrąg taki, także będzie na pewno e, smacznie. E, no a tutaj Karim będzie sobie też jadł i my razem z Karimem.
Halo.
Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Tego nie wciskamy. Zrób halo, halo.
Halo.
Halo, halo. Tak, do zabawy masz tutaj. Znalazłeś rączkę od roweru, tak? No. Co tam masz? Uważaj. No gdzie tam idziesz? Gdzie tam idziesz, Piszk? Uważaj, tak? Uważaj. Te, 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 te. Kto tak się wygłupia? Popołudnie ja sobie tutaj zrobiłem aktywność. Zobaczcie, ile już orzechów rozłupałem. Orzechy włoskie. Mam dziadka do orzechów. I tutaj sobie jeszcze siedząc oglądam na YouTubie. Co oglądam? Vlogi z dalekiej wyspy.
And tomorrow we have a massive storm coming again. So this week it's just storms everywhere. But first I need to find a shovel, and I'm just kind of hoping it's not under here.
<laughs> Oh my God. It's gonna be a crazy workout getting all of this snow out because it's solid. You can see.
Nie, nie wiem, czy ktoś z Was zna akurat tą youtuberkę, tak? Ona mieszka na takiej... Na końcu świata, można by powiedzieć, i lubię ją oglądać. No. Także tak to jest. No i co? I, i te orzechy. Biorę się dalej, żeby z nimi robić. O, i tak sobie właśnie rozgniatam te orzechy. No, ten się okazał zepsuty. To jest dopiero drugi, który mi się pojawił jako zepsuty, ale większość, wszystko było, wszystkie były dobre. Ten taki czarny w środku, a następny trzeba je mocno rozgniatać i powiem wam, takiego bajzlu już tutaj narobiłem przy tych orzechach. I znowu, o, właśnie. To jest to, one się tak tutaj sypią, no ale wybieram, przebieram, no i tak robię właśnie z tymi orzechami. I to jest wszystko, jeśli chodzi o ten dzisiejszy film. Mam nadzieję, że Wam się podobało, jak byliśmy u Pawła razem z Aną. Było naprawdę bardzo smacznie, pyszne zapiekanki. Polecamy Strada Traian w Bukareszcie, żebyście przychodzili, jak będziecie tutaj. My na pewno jeszcze Pawła odwiedzimy i to niejednokrotnie. Także naprawdę cieszymy się, że mieliśmy tam okazję być. No i co więcej, tak? Was zachęcam do tego, żebyście pisali komentarze. Oprócz tego subskrybujcie oczywiście nasz rodzinny kanał Mora Family Vlog. No i do zobaczenia w następnych filmach. Zostawiajcie łapki w górę, tak? Możecie. No i będzie się równie działo. Ten vlog nie będzie jakiś długi, tak jak już widzę, bo jestem właściwie w trakcie jego składania, także ten, no ale po prostu nagrywałem to, co się działo, tak, żeby po prostu było ciekawie i interesująco. Nic na siłę, jak ja to zawsze powtarzam. Tyle już definitywnie tytułem zakończenia tego dzisiejszego filmu. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.